Cześć i czołem moje kochane misiaczki. Witam Was na moim kanale Szlejchowa i zapraszam na mój szósty filmik na moim kanale. Nie no, teraz na poważnie. Cześć i czołem moje kochane misiaczki. Witam Was na moim kanale Szlejchowa i zapraszam na mój szósty filmik na moim kanale. A teraz szybkie info. Bardzo, ale to bardzo strasznie, bardzo, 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 bardzo Was przepraszam, że nie nagrałam po przyjeździe z Chorwacji filmiku, ale nie wiem, co się stało. Kamera mi nie chciała mm, łapać w ogóle, nie chciało mi się nic nagrywać, ani nic. Po prostu zacinało i praktycznie mnie nie było słychać. I jak chodzi o tą paczkę, co miałam zamówić. A otóż tak, nie zamówiłam sobie jej, dlatego że producent yy, nie mógł tego wysłać, bo mu się zawiesiło i tam przepraszał, lelale, dzwoniliśmy do niego, a więc możliwe, że za niedługo zamówimy. Nie będę wam spoilerować, jakie to są koniki. Mm. No i no. A, i jeszcze chciałam wspomnieć o tym, że możecie dawać znać tam na dole w komentarzach, a raczej no, tam na dole w komentarzach, yy, propozycje na filmiki, czyli na przykład jakie seriale ze Szlecha, na przykład jakiś pomysł, na przykład załóżmy nazwa yy, no, no, no. Faraon i jego życie, to ten konik. Faraon i jego życie na przykład i możecie tam, nie musicie tego całego opisywać, ale tak, żeby po prostu było opisane, że tam tylko szczegóły, że faraon miał swoje życie i tam na przykład ktoś go złapał, czy coś, czy coś tam, coś tam miał jakiegoś człowieka, którego nie chciał, ale za to inny człowiek go chciał, ale on nie chciał mu oddać, czy coś takiego. I bardzo bym, bym chciała o, pomysły. I zapraszam oczywiście też, macie nazwę w opisie na TikToka oraz na Snapchata. Yy, no. I możecie dawać znać. Yy, przy okazji też mam zamiar nagrać V S-y. Yy, rzeczywisto, yy, ten oczekiwania versus rzeczywisto, rzeczywistość. A więc dzisiaj może się pojawić albo jutro na kanale. Może się właśnie pojawić filmik yy, właśnie oczekiwania versus rzeczywistość.
A więc no, dziękuję Wam za taki krótki filmik ala informacyjny i no, myślę, że Wam się filmik informacyjny podobał. Zosta- myślę, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No i zapraszam Was do kolejnego oglądania i bye!